Panele słoneczne zyskują dużą sławę, ale to inwerter wykonuje całą pracę w systemie fotowoltaicznym. Umieszczone pod każdym panelem słonecznym mikroinwertery są odpowiedzialne za konwersję prądu stałego wytwarzanego przez panele słoneczne na prąd zmienny, z którego możesz korzystać w swoim domu. Przy tak ważnej roli w bezpieczeństwie, wydajności i niezawodności nic dziwnego, że właściciele domów nalegają na stosowanie mikroinwerterów ENPHASE. ENPHASE jest wiodącym na świecie dostawcą mikroinwerterów. Najnowszy postęp w technologii inwerterów. Mikroinwerter ENPHASE I Q siedem to potęga. Jest on dostępny w wielu konfiguracjach przystosowanych do systemów mieszkaniowych i komercyjnych. Nie daj się zwieść mniejszej i bardziej dyskretnej formie. Dzięki serii mikroinwerterów I Q siedem otrzymujesz stałą wysoką moc, nawet w przypadku paneli zacienionych lub zabrudzonych. Ale to nie wszystko. Tryb impulsowy mikroinwertera ENPHASE pomaga w wytwarzaniu energii nawet o wschodzie i zachodzie słońca. To jest moc! Mikroinwerter I Q siedem jest bezpieczny i niezawodny dzięki ponad milionowi godzin testów oraz rozwiązaniu, które eliminuje niebezpieczne wysokie napięcie prądu stałego na dachu. A w przypadku awarii lub skoku napięcia w sieci mikroinwerter I Q siedem pozwala na szybkie wyłączenie, aby zapobiec zasilaniu sieci przez system fotowoltaiczny i zagrożeniu bezpieczeństwa innych. Wydajność mikroinwertera ENPHASE I Q może nawet pomóc z estetyką. Produkcja większej ilości mocy pozwala zainstalować mniejszą ilość paneli, co może zapewnić bardziej dyskretną instalację na dachu. Instalacja i konserwacja instalacji solarnej jest również łatwiejsza dla montera. Szukasz kompletnego rozwiązania energetycznego dla domu, w tym akumulatora? To nie jest problem z mikroinwerterem ENPHASE I Q siedem. Modułowa i elastyczna architektura mikroinwertera ENPHASE I Q siedem została zaprojektowana w taki sposób, aby umożliwić rozbudowę systemu wytwarzania i magazynowania energii. Wybór najlepszej technologii inwerterowej jest najważniejszą decyzją, jaką należy podjąć podczas przechodzenia na energię słoneczną. Wybierając ENPHASE, masz pewność, że dokonujesz właściwego wyboru.